Serio, nagrywałem, tylko dostałem bana.
Czemu dostałeś bana?
Bo pokazałem niestety twarz.
O, jaki casting.
No.
Albo nie, dawaj tu na bok. To moja pierwsza gra. Ej, dobra, walimy teraz wina, tak szczerze.
Tak, ale gdzie? No, wokół. Ja sobie jem kartę cyfrową. XD.
Bo dałem we miejscówkę, na miejscówce leci mało osób. Albo nie, dobra, nie, jednak nie. Dwie osoby poleciały na katanę i tu mają katanę. Zaraz w nich wjeżdżamy, spokojnie.
Bye.
Ja mam wszystko.
Ja mam zieloną wolną pompę.
Nice. Ja pompy nie mam. Na czas to dołączyć.
Patrz na dawaj. O, idealnie
Ja pompy nie mam.
Halo?
trio.
Halo?
Siema trio, siema trio.
Siema.
Trio.
Ej, Browara sobie duo.
No, spoko.
Okej.
Ej, kto myśli, że wygra FNCS-y?
No my, XD.
O, nie wiem.
Ej, dzisiaj jaki jest dzień tylko? Co dzisiaj jest? 16? 15?
Dzisiaj jest 15.
Dzisiaj jest 15.
Jutro są FNCS-y. Oglądamy w trójkę?
Tak.
Tak, możemy na Discordzie.
Na Discordzie możemy, no.
Spoko.
Ja udostępnię ekran, ja udostępnię ekran.
Na mnie typo!
Ej, no ja mam 99%.
Idę do ciebie.
Na mnie 30!
Dobra, lecę impulsem do ciebie.
To 50!
Net. To 30 white, 30 white, 30 white, 30 white, 30 white.
70 dostał! Dostał, on ma white, albo krak, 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 krak.
Lecę.
Wale mini.
Aha.
Cicho bądź. <laughs>
Zamknij się! O, zamknij się! Serio na czas.
8, 8 white, to, dobra, to 8, 8, 8.
Nice, 1 ma 0, 1 ma 0 totalnie.
No ile ma HP?
Weź serio, przestań na czas.
Okej.
20 white.
30, dead? Dead zabiłem.
Nice. Jeden idzie do ciebie idzie. On ma 0.
O, mordy, sorry, nie spadek.
Tak? Zero?
Dead.
Dead! Let's go! No cicho bądź!
<laughs> Zamknij mordę, bo ci przywalę.
Ej, masz meda?
Meda trzymam. Posiadam meda feku.
To daj.
Dobra, jak nie zamkniesz mordy, nie będę z wami trio.
I back to you. Aha. This walks by through and
Aha.
I ja nie prawa. To moi, to po czego, czego.
Poprawy biega, biega, poprawy
U, na pauty nada, nada.
nada.
Amore, kusy turu, tu, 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 tu.
Kara te marmala ja prawa.
Amor moladmi, ja nie prawa.
Naprawię mua, mua.
Nie, sala bala, nie ala, nie sila,
Czekaj, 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 bo ja mam piosenkę na słuchawkach.
A Boże, de marmolad mi ja nie prawa.
Udostępnię ci ekran na Discordzie tego na czas?
Nope.
Zasubskrybujesz?
No. Czekaj. Oh, Cupid was spicy.
Ja nie prawa.
Ja nie mogę założyć.
Bo ma, ja pakę czeka, czeka, ja prawda, ja nieprawda, nada, nada.
No to udostępnię ci ekran. Udostępnię ci ekran. Udostępnię ci ekran.
Dobra, jak nie zamkniesz mordy, to ci przewalę.
Na czos.
Dobra.
<laughs> Dobra.
<laughs>
<coughs>
Wezmę.
Haha.
Aha.
Łomp, łomp. Ej, dobra, teraz ci tak walnę, hopie, już ci walnąłem 4 razy.
Dobra, Nachos weź. Kur.
Ej, dobra, ja go wyciszam.
Nie!
Ja też go zaraz wyciszę.
<laughs> Już go wyciszyłem.
Aha, okej. No to mogę sobie.
Chodź do mnie, Kasti.
Wyciszę.
Nada, nada.
Ej, Kasti, powiedz Kasti.
Kasti?
Good boy. Aha. Dobra, na to za ciebie wyciszam.
Ej, bania, patrz jaka broń.
Ja wyciszę na to.
Grzeczny chłopczyk.
Ty! Walą! Walą!
Ej, masz jakiegoś minisa?
30! 30!
Minisa masz?
100! Nie mam. Ja go wyciszam, ja na czysto wyciszam.
Ja wyciszyłem dawno.
Ja go wyciszam teraz. Lecę tam. Chodź.
To czekaj.
Tak. Strefy nie mam, ale dobra. Strefy jest
Pit. Wódka no limit. Watch me on hub.
What my.
Na mnie?
Tak? Gdzie ty kurde jesteś?
Nic nie dałem.
Chodź, nie wiem.
No chodź do mnie.
Idę posprawować ich, no. Ale nie podjeżdżaj. Dostało 30.
Dostałem.
No tak.
Masz jakiegoś kewa, czy nie masz jakiegoś kewa?
Nie no, już nie mam. Ja tylko jednego meda.
Czy Antoni 900 mnie zaprasza?
Nie.
Wódka no limit. Watch me on Pornhub.
Trzymamy ich?
Ta, tylko nie mam żadnego kewa.
To ja też.
Ej, chodź do zona lepiej. Chodź, teleportami.
Trzymamy ich?
Nie, sorry. Jak my nie mamy kawa, musimy mieć kawa i potem. Chodź, ja mam splasha. Rzucę.
No to masz kewa, czekaj.
I są! Teleporta rzucił.
Gdzie? Gdzie?
Tam za górką.
Chodź tu, chodź, są.
Pomogę. Ja mam kewa. I splasha i wszystko mam. Lecę.
Nic mu nie dałem.
Gdzie on jest?
Zminusowałem wszystko.
Zaznacz.
Na mnie.
Na ciebie? Ale tak pójdę na ciebie?
Ta, ja walnąłem teleporta. W razie W do zona.
A to ja uciekam. To się... Chodź po prostu full do zona.
Dobra. Na mnie blatują. Dobra.
To właśnie wlatują. Musisz uciec.
Ja chilluję.
Tak. Widzę ich. Do 151.
Zaznacz.
No tam na górce. Musi wziąć. Nie mogę zobaczyć, ja uciekam od nich. Jeszcze podjadą mnie. No.
Na mnie.
Ja
Pomóż.
pomagam.
To zona. To muszą mieć nasze killa.
Idę do ciebie. Chodź, ja zrzucam specjalnie.
Ta, widzisz ich? Patrz, tu teleport na prawo.
No, widzę. 26.
Tu. Tak, kolapsuję ich.
Dobra.
No jednak się nie trzymają na jednym. Myślałem, że się trzymają na jednym. Ta, chodź do zona, chodź do zona.
Podjeżdżają! 15.
Podjeżdżają?
Tak.
Dobra, widzę. Walę glutka i biorę mini do ciebie idę.
Biorę boksa.
31.
Dwóch mnie pomija. Pomóż mi.
Jestem. Znaczy, zgasił chociażby światło.
Pomóż mi, proszę.
Jestem z tobą.
Tak. Co? Nie agresywnie, agresywnie. Chodź, tu sam słyszę. Mam jeszcze dwa.
Chodź do zona po prostu.
To na górkę. Co? Pis!
Nice.
No i zero. Nie widzę go. Nie widziałem.
Dobra, uciekam.
Ja uciekaj, uciekaj. No z dupy mi się wziął i go nie widziałem, no.
Kurde no.
Hop, że jeszcze to jest kopnie daję.
Nie mam niczego, nie?
Tak. Po moją kartę chyba nie pójdzie.
To nie ma jakiś next team. Ta, widzę ich. Teraz jednym dam laser.
To są oni, ci czarny, to są oni.
O, co jest?
Cholera.
No ej, what the fuck, no nic nie mogłem zrobić, no! Co ci ludzie grają?
Dobra.
Jakieś gówno mnie zabija.
<laughs> Masz noc. Odcisz to sam. <laughs>
No dobra, odciszę.
Na to było.
No.
A, ała.
Nachos.
To było coś robił.
Aha, ja byłem... Ja miałem mikrofon cały czas.
Ja cię wyciszyłem, więc nie słyszałem.
Ja też, ale teraz się odciszę i... A, ała.
<laughs>
Dobrze.
A co ty robiłeś?
No nic.
Zupę pewnie robił.
<laughs> Nic nie robił, nic totalnie.
O mordę. Cały ten monitor tym oplułem. Ja pindolę.
Jaki casti.
Jaki gaz.
Ha.
Dobra, jak zaraz nie przestaniesz, to ci wyciszę po raz kolejny.
Dobra, dobra, dobra. Cicho, cicho tam.
Cicho, to twoja mama jest. Daj ready.
Ta na pewno chyba w snach.
Spocone trio.
Ta. Chyba trio bambików.
No na pewno.
Ta, chyba bania, który przeżył tylko raz do late game'u. <laughs>
<laughs> Ej, dostałem jakiegoś gifta.
Dobra, wiem.
No, to było za darmo w sklepie jakby coś.
Aj.
<laughs>
<laughs> Ale masz. No to niezły gift.
Miałem najcięższe sytuacje.
Ale ja to każdemu wysłałem. <laughs>
Chłopie, myślę ci takich 40. <laughs> Mogę?
Ja już to odebrałem.
Normalna, normalna, nierealna.
Czy mogę tego dotknąć? Czy mogę to polizać?
Łukasz tu normalna.
Czy nie będzie ci źle, jak to poliżę?
Ej, dobra, myślę ci takie największe gówno, z którego nie będziesz korzystał nigdy w życiu. Okej?
No ok.
Na przykład chłopie jakieś...
Ale ja nie mam tego, ja ci nie mam na snapie.
Plecak! Plecak ci myślę. <laughs>
Ej, bo na TikToka mi wyślij.
Koł?
Ja snapa nie mam.